Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie występujące w Volkswagenie Bora. Legenda głosi, że V W nie rdzewieje dzięki wyjątkowo mocnemu dwustronnemu cynkowaniu. Łatwo zauważyć, że jest to mit, spójrz na dowolnego Golfa drugiej, trzeciej, a nawet piątej generacji, a zobaczysz wiele ognisk rdzy. Drugi i trzeci Golf rdzewieją częściej ze względu na wiek i złe warunki eksploatacji, a piąty z powodu szczerze mówiąc kiepskiej jakości malowania. Ale czwarta generacja i V W Bora są obecnie w bardzo dobrej sytuacji. Cynkowanie nie zostało jeszcze ukończone, a jakość malarstwa w tamtych latach wciąż była na najwyższym poziomie. Dlatego samochody nie mają tak wielu precyzyjnych defektów, a zwłaszcza całkowitej korozji. Farba może łuszczyć się warstwami, ale jeśli ją zaprawisz na czas, nie stanowi to większego problemu, metal trzyma się. Zagrożone są progi, zwłaszcza ich przednie i tylne krawędzie, tylne nadkola oraz miejsca piaskowania. Korozja jest powszechna w obciążonych złączach, ale w większości przypadków nie jest to duży problem. Zagrożona jest również przednia krawędź maski i pokrywa bagażnika. Lekka korozja w miejscach mocowania ramy pomocniczej i zderzaków i... W zasadzie to wszystko. Można założyć, że te samochody są w doskonałym stanie jak na swój wiek. Swoją drogą zwróć uwagę na przednią szybę. W samochodach wyprodukowanych przed dwutysięcznym rokiem rama przedniej szyby jest dość słaba, co powoduje pękanie szyby przy pochyleniu nadwozia i zwiększa ryzyko korozji tego elementu. Wnętrze nie trzyma się tak dobrze. Pomimo tego, że początkowo jakość elementów wyposażenia wnętrza raczej odpowiadała samochodom wyższej klasy, obecnie wnętrze może być już w bardzo opłakanym stanie. Mimo to samochód tej klasy służy na rzeź od urodzenia i ma wiele słabych punktów. Wycierane są punkty styku kierowcy z kabiną pasażerską, przyciski i kierownica. Fotele mogą być nadal w dobrym stanie, ale przy założeniu, że wszyscy kierowcy byli szczupli. Cierpi także wyposażenie wnętrza, mechanizmy regulacji siedzeń, systemy wentylacji, przyciski, uchwyty są już poluzowane, a czasem po prostu nie działają. Wentylator klimatyzacji najprawdopodobniej był już wymieniany kilka razy, jego żywotność wystarcza na tysiąc osiemdziesiąt do stu pięćdziesięciu kilometrów, a przebieg tych samochodów znacznie przekracza trzysta. I nie patrz na licznik kilometrów, właściciele często nie wiedzą, ile razy zmieniano przebieg przed nimi. Istnieje również niezwykle prosty obwód elektryczny, bez żadnych specjalnych kłopotów i sztuczek. I wszystko działa dobrze nawet na starość, jeśli maszyna uniknęła niewykwalifikowanej interwencji. Okablowanie już się starzeje, izolacja w komorze silnika staje się łamliwa, regularnie pojawiają się problemy z utlenianiem styków układu oświetlenia i czujników pod maską, ale liczba awarii jest nadal bardzo mała. Najpoważniejszymi problemami są awarie układu sterowania wentylatorem nagrzewnicy w samochodach z klimatyzacją oraz awarie wentylatorów chłodnicy.
Remont generatorów odbywa się tutaj zgodnie z harmonogramem, co sto pięćdziesiąt do dwustu tysięcy kilometrów, ale koszt zabiegu jest niski. Regularne awarie modułów zapłonowych są typowe dla silników F S I i bardzo rzadkich drugiego sierpnia V R sześć, a ośmiozaworowy układ sterowania jest tak samo niezawodny jak A K czterdzieści siedem. W samochodach wyposażonych w czujnik ciśnienia wspomagania układu kierowniczego może to powodować zmienną prędkość jałową. Układy A B S zawodzą stosunkowo często i nie zawsze łatwo jest znaleźć zamiennik, szczególnie jeśli twój samochód nie jest wyposażony w ośmiozaworowy silnik jeden, sześć równa się dwa, zero. Jeśli więc prędkościomierz działa nieprawidłowo lub świeci się lampka błędu bloku, zachowaj czujność. W każdym razie wiek jest taki, że absolutnie wszystko może się zepsuć, od kierownicy po zespół przełączający. Po prostu rzadko zdarzają się poważne awarie, a drobne na pewno cię nie dostaną. Zawieszka jest przykładem prostoty i funkcjonalności. Z przodu kolumna MacPhersona, z tyłu prosta belka skrętna. Pęka rzadko i wytrzymuje duże obciążenia. Ceny części zamiennych są tak absurdalne, że serwis Łady Grante niemal na pewno będzie droższy. Słabe punkty? O czym w ogóle mówisz? Udoskonalenie tego projektu zajęło dwie dekady. Jak zwykle łączniki stabilizatora to części eksploatacyjne, a w zawieszeniu jako pierwsze poddają się wsporniki przedniego amortyzatora i tylny cichy blok przedniej dźwigni, zwłaszcza jeśli sprężyny uginają się. Z tyłu najczęściej zawodzą ciche bloki amortyzatorów i poduszki sprężynowe. Zasoby oryginalnych cichych bloków belki są prawie nieograniczone. Jest tylko jeden poważny problem: części zamienne, nawet oryginalne, są od dłuższego czasu produkowane wyłącznie w Chinach. A jakość stale spada, więc często nieoryginalny może okazać się silniejszy. Wersje czterech Motion z napędem na wszystkie koła mają własne tylne zawieszenie, które nie jest tak mocne, a znacznie rzadsze i droższe. Ale nawet w tym przypadku nie ma zbyt drogich materiałów eksploatacyjnych. Silent blok z dwoma wahaczami jest niedrogi, podobnie jak cichy blok wahaczy wleczonych, ale przy intensywnym użytkowaniu należy je wymieniać co pięćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów, a podczas normalnej eksploatacji co sto do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Amortyzatory, zwłaszcza z pakietem na złe drogi lub dodatkowymi butami, wytrzymują długo, a pod obciążeniem wytrzymują nawet okresowe przejazdy po drogach gruntowych. Generalnie po prostu nie ma na co narzekać. Hamulce też działają niemal idealnie. Zaciski rzadko się psują, jeszcze rzadziej psują się przewody hamulcowe, psuje się jedynie wspomniany wcześniej moduł A B S i czujniki w kołach. Powtórzę, każdy problem można rozwiązać bardzo tanio. Tyle że komponenty do pojazdów z napędem na wszystkie koła są droższe i mniej powszechne. Układ kierowniczy cieszy się również stabilnością i niezawodnością.
Bagażniki w samochodach z przebiegiem powyżej dwustu mil zwykle już pukają, ale wycieki są rzadkie i można je łatwo naprawić. Pompa wspomagania układu kierowniczego jest dość niezawodna, najważniejsze jest, aby nie przegapić poziomu płynu. Czasami przecieka czujnik ciśnienia pompy, bardzo rzadko ulegają awarii rurki. Splendor nieco psują słabe końcówki i drążki kierownicze, których żywotność przy użytkowaniu na złych drogach często wynosi mniej niż trzydzieści do czterdziestu tysięcy kilometrów. Jest to jednak część niedroga i usterkę można łatwo zdiagnozować. Ponadto istnieją wzmocnione, nieoryginalne części. Ręczne skrzynie biegów są tutaj wyjątkowo niezawodne i nie sprawiają niepotrzebnych kłopotów. Chyba że napęd z drążkami jest zwykle luźny i biegi słabo wchodzą. Można to niedrogo leczyć, pięty z plastikowymi tulejami i praca, ale z jakiegoś powodu nieliczni ją naprawiają. W starszych samochodach problemy są zwykle związane z utratą poziomu oleju lub uszkodzeniem mechanizmu różnicowego na skutek poślizgu. W każdym razie wymiana jednostki na kontraktową nie będzie dużo kosztować. W silnikach dwa kropka zero, drugiego marca i drugiego sierpnia zewnętrzne przeguby homokinetyczne często ulegają awariom ze względu na wiek i niewystarczający margines bezpieczeństwa. Podobny problem występuje w drogich samochodach kolektywnych z dowolnym silnikiem. Automatyczne skrzynie biegów są gorsze od ręcznych skrzyń biegów. Zasadniczo samochody te były wyposażone w automatyczną czterobiegową skrzynię biegów własnej produkcji V W serii zero jeden M. Ta seria automatycznych skrzyń biegów była instalowana w wielu samochodach koncernu i jest powiązana ze skrzynią biegów zero jeden N do samochodów z silnikiem wzdłużnym. W silnikach o pojemności dwa i trzy dziesiątych i dwa i osiem dziesiątych litra zainstalowano wzmocnioną modyfikację skrzynki o oznaczeniu zero jeden P. W rzeczywistości jest to ta sama jednostka w kilkudziesięciu wariantach, w zależności od roku produkcji, mocy silnika i innych cech konstrukcyjnych. Nie oznacza to, że pudełko jest szczerze problematyczne, można je nawet nazwać sukcesem, zwłaszcza że nadal jest w produkcji, jest w nie wyposażona chińska wersja Passata. Żywotność stu dwudziestu do dwustu tysięcy kilometrów przed remontem jest dla niego dość powszechna, ale obfitość elementów plastikowych w konstrukcji, podkładki, ograniczniki sprężyny powrotnej, a nawet separator łożyska sprzęgła jednokierunkowego, powoduje, że w przypadku awarii wiele elementy zawodzą od razu. Problem dopełnia mało niezawodne okablowanie i przedwcześnie zużywająca się okładzina blokująca turbinę gazową. Starsze automatyczne skrzynie biegów są podatne na przegrzanie i silne zanieczyszczenie oleju produktami zużycia ze skrzyni, co z kolei prowadzi do gwałtownego przyspieszenia starzenia.
Oznacza to, że nie można znaleźć jednostki kontraktowej tak ukochanej przez rosyjskich kierowców w dobrym stanie. Na szczęście skrzynki te można bardzo skutecznie naprawić. Jak zwykle, jeśli automatyczna skrzynia biegów nadal żyje, zaleca się wymianę oleju przynajmniej raz na czterdzieści do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów i zewnętrzną chłodnicę z filtrem. Nawiasem mówiąc, nie trzeba wlewać wyjątkowo drogiego oryginalnego oleju. Wersje z napędem na wszystkie koła ze sprzęgłem Haldex nie sprawiają żadnych szczególnych problemów. Inna sprawa, że praca napędu na wszystkie koła i pierwszego Haldexa nie jest szczególnie dokładna, prowadzenie raczej się pogarsza, a przyczepność na śliskich nawierzchniach jest bardzo nierówna. Samo sprzęgło jest dość drogie, podobnie jak praca przy nim. Miałem wielkie szczęście z silnikami Bora. Najpopularniejsze z nich, ośmiozaworowe, o pojemności jeden i sześć dziesiątych i dwa przecinek zero litra, wyróżniają się imponującą niezawodnością i żywotnością. Są niedrogie i wygodne w naprawie. Jeśli monitorujesz układ sterowania, przynajmniej czasami przekręcaj je powyżej trzytysięcznego roku O B R, min i nie wyżarzaj ich zbyt często, a serwisuj je na czas dobrym olejem, to przy przebiegach dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy kilometrów czują się bardzo dobrze. Nawiasem mówiąc, silnik jeden i sześć dziesiątych jest znany wielu, jest bliskim krewnym silników jeden i sześć dziesiątych o mocy stu dwóch koni mechanicznych w Skodzie i V W na platformie P Q trzydzieści pięć, gdzie sprawdził się znakomicie. Wersja dwulitrowa jest jeszcze lepsza, jest zauważalnie mocniejsza i ma dłuższą żywotność. Tyle, że podczas jazdy miejskiej tłok częściej się zakoksowuje, wynika to z braku konieczności obracania silnika w zwykłym rytmie ruchu. Silniki pierwszego kwietnia i pierwszego czerwca F S I są zauważalnie nowocześniejsze, ale to nie znaczy, że lepsze. Konstrukcja jest trudniejsza w utrzymaniu, ma małą przyczepność, a pierwszy czerwca charakteryzuje się także bardzo trudną pracą, tendencją do koksowania tłoków i zaworów oraz awariami układu napędowego. Zdecydowanie zaleca się unikanie tych silników, zwłaszcza że są one rzadkie. Wspaniały E A sto trzynaście jeden i osiem dziesiątych T również jest rzadkością, ale jak na silnik z turbodoładowaniem jest bardzo niezawodny. Pasek rozrządu jest mieszany, wałki rozrządu są połączone ze sobą łańcuchem, ale napędzane są od wału korbowego paskiem. Zasoby są duże, pomimo bardzo złożonej konstrukcji głowicy cylindrów z pięcioma zaworami na cylinder i doładowaniem. Liczba awarii jest zauważalnie wyższa niż w przypadku silników ośmiozaworowych, ale właściciele są zwykle zadowoleni, charakterystyka mówi sama za siebie, a nawet margines doładowania jest dobry. Z punktu widzenia właściciela te bardzo ciekawe jednostki nie są bezproblemowe, ale koszmarami bym ich nie nazwał.
Pasek rozrządu o niezbyt udanej konstrukcji z łańcuchem pośrednim nie ma bardzo długiej żywotności i jest podatny na skoki. Konstrukcja głowicy cylindrów jest złożona, a naprawy są drogie. Ale ogólna żywotność silników jest więcej niż przyzwoita, a wersje z automatycznymi skrzyniami biegów, które nie były napędzane, wytrzymają dwieście do trzystu tysięcy kilometrów, pod warunkiem normalnej konserwacji. Silniki diesla reprezentowane są przez kilka wariantów ośmiozaworowego silnika o pojemności jeden i dziewięć dziesiątych litra. Dostępna jest nawet wolnossąca wersja silnika o mocy sześćdziesięciu ośmiu kilometrów S, ale większość samochodów nadal ma pod maską jego wersję z turbodoładowaniem o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Bardzo rzadko można spotkać samochody o mocy stu dziesięciu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Z wszystkie opcje, z wyjątkiem najpotężniejszych, są niezwykle niezawodne i sprawdziły się. Charakter silnika jest nordycki, ciąg jest niski, co znacznie odróżnia jego charakter od późniejszego dwa kropka zero z szesnastoma zaworami. Należy pamiętać, że pasek rozrządu napędzany jest paskiem, który należy regularnie wymieniać, a najlepiej razem z kołem zębatym wału korbowego, ponieważ nawet w przypadku poślizgu paska o jeden ząb mogą wystąpić poważne konsekwencje. To, jak daleko może podróżować taki silnik, pozostaje tajemnicą. Taksówkarze czasem trafiają na Audi i V W z tym silnikiem i przebiegiem za pół miliona w Europie, nawet przebiegi za sześćset do osiemset tysięcy nie są rzadkością. No cóż, nikt nie wie, w jakim kręgu są liczniki obecnie sprzedawanych samochodów skręcone. Tutaj wyczerpują się informacje o problemach Volkswagena Bory. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.